No, cześć Wam. Często jak siedzę na dyżurach w szpitalu, pacjenci zadają mi takie pytania, jak zmierzyć temperaturę osobie, nie dotykając jej, tak zmierzyć jej na odległość. No więc teraz w XXI wieku są takie urządzenia, co pozwalają na to. Takie termometry bezdotykowe, na przykład taki, nie, to nie to. Taki termometr. Jak on działa? Po prostu nakierowujemy wylot tego termometru na czoło pacjenta i mierzymy, przyciskamy, mierzymy, o i już. Patrzymy, jest w normie temperatura, nic się nie dzieje. No jest to proste urządzenie, proste w użyciu. No i tak się właśnie mierzy temperaturę termometrem bezdotykowym. No to tyle na dzisiaj miałbym dla Was. No to na razie, cześć.